W dzisiejszym odcinku odpowiem Wam na kilka pytań, które zadaliście mi w wiadomościach prywatnych, ale też w komentarzach pod różnego rodzaju filmami na przestrzeni tych kilku miesięcy, odkąd istnieje kanał Weronika Bezglutenowo. Odpowiedzi na te pytania zainteresują zarówno doświadczonych celiaków, jak i osoby, które dopiero rozpoczynają swoją dietę bezglutenową. Zapraszam Was do obejrzenia. Przechodzimy od razu do konkretów, czyli pytanie numer jeden. Co zrobić, aby uniknąć zachorowania na celiakię? Masz celiakię, musisz się po prostu pogodzić z tym, że dieta bezglutenowa będzie Ci towarzyszyła do końca życia. Celiakia to choroba, która jest zakodowana w genach, a przy odpowiednich warunkach po prostu się aktywuje. Byle jaka sytuacja stresowa w Twoim życiu może wywołać początek tej choroby. Nie martw się, początki bywają ciężkie, ale z czasem jest tylko lepiej. Znalazłam też artykuł, w którym mowa jest o tym, że gdy odpowiednio wcześnie do diety niemowlęcia wprowadzimy gluten, to zmniejsza to ryzyko zachorowania na celiakię. Teraz jest to około piąty, szósty miesiąc, w zależności od tego, jak karmimy naszego malucha. Myślę, że warto zgłębić temat, jeżeli jesteś celiaczką planującą ciążę lub spodziewasz się takiego malucha. Jakie badania należy wykonać, by zdiagnozować celiakię? Należy wykonać trzy badania, które aktualnie są dostępne na rynku i które pozwolą zdiagnozować nam tę chorobę. Pierwsze badanie, które powinieneś wykonać, jest to badanie genetyczne. Pobiera się próbkę krwi i sprawdza się występowanie zmian w genach, które mogą sugerować, że zachorujesz na celiakię. Są to geny takie jak H L A D K dwa i H L A D K osiem. Pamiętaj, że pozytywny test genowy nie oznacza aktywnej celiakii. Mówi jedynie o tym, że w przyszłości ta choroba może u Ciebie wystąpić. Dlatego należy wykonać kolejne badanie, jakim jest badanie ilości przeciwciał przeciwko celiakii w naszym organizmie. Celiakia to choroba autoimmunologiczna, czyli w naszym ciele, w naszej krwi są przeciwciała, które atakują tkanki naszego organizmu i właśnie dlatego występują u Ciebie objawy chorobowe. Taki test wykonuje nam lekarz, by sprawdzić, jaka jest ilość tych przeciwciał w naszym organizmie. Jeżeli jest wysoka, oznacza to, że możesz mieć celiakię. Taki test, żeby był miarodajny, musisz przed całym tym badaniem spożywać gluten. Dlatego tak ważne jest, że gdy podejrzewasz u siebie celiakię, nie odstawiaj glutenu, daj lekarzowi możliwość zdiagnozowania tej choroby poprawnie. Trzecim badaniem, które potwierdzi celiakię w u Ciebie, jest badanie biopsji jelita cienkiego. Podczas takiego badania lekarz sprawdza stan naszego jelita cienkiego, pobiera pewien wycinek, który później pod mikroskopem bada i sprawdza, jak mocno zniszczone są kosmki jelita cienkiego odpowiedzialne za wchłanianie składników odżywczych do organizmu. Jeżeli nasze jelito cienkie jest mocno zniszczone, nasze kosmki jelitowe są prawie niewidoczne, oznacza to, że masz celiakię.
Pamiętaj, wykonujesz trzy badania i tylko trzy pozytywne badania wspólnie dają obraz jednej poprawnie zdiagnozowanej celiakii. Czy możliwe jest całkowite wyleczenie celiakii? I pewnie większość z Was już zna odpowiedź na to pytanie. Nie, nie możemy się z niej wyleczyć. Jedynym lekiem na nasze objawy chorobowe jest dieta. Dieta bezglutenowa, czyli bez glutenu. Żeby uniknąć różnych rodzajów powikłań, czy też właśnie tych objawów chorobowych, musimy na co dzień ściśle stosować się do diety bezglutenowej. Nieważne, czy masz celiakię klasyczną, czy bezobjawową, nawet małe odstępstwa od tej diety mogą powodować późniejsze groźne powikłania w Twoim stanie zdrowia. Może dojść nawet do osteoporozy czy wystąpienia raka jelita cienkiego. Dlatego ważne jest, byś do tej diety się przyzwyczaił, byś wiedział, że nie możesz sobie pozwalać raz na jakiś czas zjeść coś, co zawiera gluten, bo później może się okazać, że zmiany chorobowe w Twoim organizmie są już nieodwracalne. Pamiętaj, trzymaj się diety, a będziesz zdrowy. Po jakim czasie od postawienia diagnozy celiakii poczujesz się lepiej? Zacznijmy od tego, że każdy z nas zachowuje się inaczej. Każdy z nas celiakię przechodzi też inaczej, więc i po odstawieniu glutenu, po przejściu na dietę bezglutenową, te wszystkie objawy chorobowe mogą zniknąć po miesiącu, po pół roku, czy też po kilku latach, w zależności od tego, jak bardzo nasz organizm ucierpiał, gdy nie wiedzieliśmy, że nie możemy spożywać glutenu. Szukałam informacji, jak to było u innych na różnych forach internetowych i tutaj, jak widzicie, jednej osobie dojście do siebie zajął miesiąc, drugiej pół roku, a jeszcze trzeciej dwa czy trzy lata. U mnie to było dosyć szybko, bo pierwsze objawy zaczęły ustępować już po pierwszym miesiącu, a po dwóch, trzech było już stosunkowo dobrze. Dajcie sobie czas, a na pewno poczujecie poprawę, jeżeli będziecie prawidłowo stosować dietę bezglutenową. Czy w przypadku podejrzenia celiakii należy od razu wprowadzić dietę bezglutenową? Nie, nie róbmy niczego na własną rękę. Wcześniej powiedziałam Wam, jak diagnozuje się prawidłowo celiakię i jednym badaniem, jakie należy wykonać, jest to badanie, które sprawdza ilość przeciwciał w naszym organizmie. Jeżeli odstawimy gluten przed wykonaniem takiego badania, badanie to będzie sfałszowane, ponieważ ilość przeciwciał nam spadnie. Ważne jest, by lekarz mógł prawidłowo zdiagnozować tą celiakię, więc dajmy mu taką możliwość i pamiętajmy, by samemu glutenu nie odstawiać, dopóki lekarz nie zdiagnozuje nam tej choroby. A co z kosmetykami zawierającymi gluten? Z informacji, jakie udało mi się uzyskać z różnych stron internetowych, czy też z opracowanych badań, wynika, że kosmetyki, które gluten zawierają, nie mają wpływu na osoby chorujące na celiakię. Żeby wystąpiły objawy chorobowe u celiaka, musi gluten zetknąć się z jelitem cienkim, a przy stosowaniu kosmetyków takiej możliwości nie ma.
Również udało mi się przeczytać, że takie kosmetyki jak szminki czy pasty do zębów nie wywołają reakcji u osoby nietolerującej glutenu. Podobno ilość tego składnika właśnie w tych produktach jest tak mała, że objawy chorobowe nie mają prawa wystąpić. Ale pamiętajcie, możecie też na własną rękę zgłębić ten temat, może dowiecie się czegoś więcej. Nie toleruję glutenu, czy laktoza również może mi szkodzić? Osoby chorujące na celiakię, tak jak już mówiłam Wam wcześniej, w ich jelicie cienkim zostają zniszczone kosmki jelitowe oraz jest zaburzony system wytwarzania enzymów trawiennych, w tym laktazy. Laktaza odpowiada, odpowiada za trawienie cukrów mlecznych, czyli inaczej laktozy. I właśnie tutaj mówimy o wtórnej nietolerancji laktozy, która często współistnieje z nietolerancją na gluten. Ale Was tutaj pocieszę, wraz z regeneracją Waszego organizmu i stosowaniem diety bezglutenowej, Wasza zdolność do trawienia laktozy się poprawi i będziecie mogli śmiało, bez objawów chorobowych spożyć Wasze ulubione płatki z mlekiem czy też Wasz ulubiony jogurt. Zdarza się też, o czym Wam chcę wspomnieć, że nietolerancja na laktozę bywa osobną chorobą, osobną nietolerancją na, na ten produkt i nie jest związana z nietolerancją na gluten. Wtedy będziecie musieli zarówno stosować się do diety bezglutenowej i do diety bez laktozy. Jest coraz więcej produktów, które spełniają obydwa te wymagania, więc myślę, że sobie poradzicie. Bardzo Wam dziękuję za nadesłane pytania. Jeżeli macie ich więcej, no to śmiało piszcie w wiadomości prywatnej, czy też w komentarzu pod tym filmem, a może już niedługo powstanie kolejny taki odcinek, w którym odpowiem na Wasze pytania. Będę oczywiście bardzo wdzięczna, jeżeli zostawicie łapkę w górę, jakiś pozytywny komentarz, czy też subskrypcję. Do zobaczenia w kolejną niedzielę o godzinie jedenastej. Trzymajcie się cieplutko. Cześć!